Cześć kochani, witam Was po jakże długiej przerwie. Nie było mnie tutaj bardzo, bardzo, bardzo długo, wiele tygodni, jak nie miesięcy. Słuchajcie, dzisiaj tu dziękuję od razu Marcinowi S. i Łukaszowi Z, którzy wzięli dzisiaj na siebie ciężar zadań związanych z projektem, który prowadzimy i umożliwili mi wyjście nad wodę na kilka godzin. Bardzo mi zależało, żeby ten materiał nagrać, złożyć Wam, widzom, życzenia świąteczne i noworoczne. Jutro jest Wigilia, nie wiem, kiedy materiał wyjedzie, ale chciałbym Wam z tego miejsca serdecznie życzyć tego, żebyście mieli zdrówko i mogli na te ryby chodzić, żebyście łapali ryby 2-3 razy większe od tych, które ja łowię, żebyście mieli czas na te ryby. To najważniejsze, żeby był czas, żeby udało Wam się zbilansować życie prywatne, rodzinne, zawodowe i to wędkarskie, ten aspekt wędkarski również gdzieś tam wpleść, żebyście mogli się realizować i chodzić z bananem na twarzy przez cały rok na okrągło. No i co? No i do zobaczenia nad wodą gdzieś tam na rejonach. Trzymajcie się ciepło, cześć! Siedzi. Ależ on był subtelny, delikatny. Ajajaj, chodź kolego. No, pierwszy dziś, ale naprawdę powiem Ci kolego, że takiej anemii to dawno nie było. Leci. O, dało się. No, mamy. Mamy coś. Okonka. A jakiego? Zaraz się okaże. Troszkę większego. Ach, kolego. To wiesz co? Może w podbierak, tak asekuracyjnie. Z ci miejsce zrobimy. Zaraz się zacznie akcja. Odprowadzam ziomali. Weźmiemy jakiś fiolecik, bo w tej wodzie naprawdę dobrze powinien się sprawdzać. Mamy raczka. Będzie raczek. Muszę trochę uzupełnić przynęty, bo brakuje mi kształtów, na które bym chętnie też połowił. Ale to nic. Sobie uzupełnimy w wolnej chwili. Także fiolet otwiera wodę tutaj. Tak myślałem. To był dobry kierunek działania. Raczek stracił szczypce w pierwszym rzucie, a mimo to świetnie się na niego łowi. O, kolejny. No i wolne szuranie. Nic z jakiegoś tam szybszego prowadzenia nie wyjedzie dzisiaj. Taka woda. Chociaż biorą właściwie. Pięknie wbity w górną wargę.
Do podbieraka. Do przechowalni. Gorzej jak będzie trzeba rybę podebrać, jakąś większą. A tam się nazbiera. Zobaczcie, raczek fanatyka, mówiłem o nim kiedyś. On ma takie wąsiska, które nie sposób oderwać. I bez szczypczyków on świetnie działa. Nawet powiedziałbym lepiej niż ze szczypcami. Jakiś taki wieczny dzień, a łowię na kasta i wiadomo, wiatr przeszkadza gdzieś tam. Czasami, bo spowalnia nagle szpulę. To odrywam celowo te szczypce i łowię bez. Dobra, rękawica znowu. Wykosiłem kilka wymiarków, sporo drobnicy, ale jest nadzieja, że będzie coś w ogóle większego, bo łowisko jakby nie spowalnia nawet na chwilę. No. Chodź, skok nad poprzeczką. Można? Dziękuję. O. No co rzut, to ryba. O, i tu będzie wymiar chyba. Tak, tu jest taki wymiarek. Także do podbieraka. Hopla. O, puść, puść ta wąsiska. O. Przynęta jest zmasakrowana. Ale to nic. To w niczym nie przeszkadza. Wrzucimy pod te trzcinki. Może coś od razu wyjedzie taką przynętą. A proszę. No i mamy. Też taki średniaczek. Jak na dzisiejsze warunki. I akurat wymiarek pewnie będzie. No, najgrubszy chyba jesteś, synek. Nie najdłuższy, ale najgrubszy. To do przechowalni.
Co za gość. Odciągnięcie jak białorybu. Ja nie wiem, co to okonie tutaj. Teraz zaczyna świrować. Chodź, chodź. Coraz grubsze sztuki. Tu polecimy znowu szerzej. I szukamy ryby szerzej. Bo widać, że lubi szerzej odchodzić od tej trzciny. No i są teraz te większe chyba okonie tam szerzej. No wydaje mi się, że kolejny wymiarek taki dobry. Chodź kolego, chodź. O! No to już, kochani, fajna ryba. Łapy wielkie, pamiętajcie, ale już jest fajny okoń. Kolego. I do dna, jak rybka Nemo. Z makrelami. No białe ryby normalnie odciągają. Teraz mogę zmniejszyć przynętę i je pociągać. Zobaczymy, co to w ogóle jest. Miałem masę odciągnięć białorybu, także zmieniłem raczka na sporo mniejszego. Bo te odciągnięcia nie były delikatne, to były mocne odciągnięcia. O, jak fajnie, udało się. No proszę. Że zmiana była. I co mamy? Teraz zobaczymy. No ciekawie się robi. Ciekawie się robi. Zmniejszenie raczka powoduje atak takiego okonia. Co to oznacza, moi mili? Że selektywny nie działa? To po pierwsze. A po drugie, to oznacza, że żyjątka, które żyją w tej wodzie, na których on teraz żeruje, są niewielkich rozmiarów, po prostu.
I tych odciągnięć takich dziwnych miałem dużo. I były tak delikatne, że brałem je za odciągnięcia białorybu. Także kolego w podbierak. Oby trafić. Trafiłem. No i mamy okonka wymiarkowego chyba, ale taki już waleczniejszy. I zobaczcie, zmniejszyłem przynętę i co się dzieje. 4 rzuty, 2 ryby. Takie w skali tego, co dzisiaj łowiłem, to już takie troszeczkę większe. Czas zmienić miejscówkę, żeby nie było za nudno. Słuchajcie, jest kilka rybek. Większość to takie niewielkie sztuki, ale są dość zmęczone, bo cały czas pompowały w dół tą siatkę. O, wypuszczamy je ładnie. No, ten był chyba największy. Pięknie wybarwione ryby. O, a ten to nie miał trafić. On po prostu nie trafiłem nim w wodę. I tym również. No i najfajniejsze tygrysy to ten. Strasznie długi ogon. I ten łobuz. I to uważam jest przyjemny okoń. Nie mierzy, ale 30 nie będzie miał. Brakuje mu pewnie z 2 centów. O, do widzenia. Wszystkie podeszły tu pod nogi po prostu. Jeszcze podbiję, spauzuję. W takim opadziku niewysokim. Zielska dużo. No i mamy zawodnika. Czyżby trójka z przodu miała być? Jest podbierak. Mam nadzieję, że nie szczupły. Chyba będzie okoń. Idzie w trzcinę, czyli mądra ryba. Trójki z przodu może nie będzie miał, ale jest ładny.
Oj, będzie miał. Pod 30. Przepiękny okoń. Ładny, ulany gagatek. Grubasek. Och, oczy do siebie gadają. Kolego przetrzymam w podbieraku, żebyś ty mi numeru nie wywinął. A na koniec was wypuszczę. Was już zakładam, że będzie więcej. Bardzo gruby okoń. Niesłychanie gruby.